Gramy zwykłą solówkę. Taką mega luźniutką. Mm, więc zobaczymy, ile killów, ile win, czy win będzie, nie? Więc widzimy się w gierce. Okej, ludzie, więc lecimy sobie na sam start tutaj po oczywiście najlepszy łuk w grze. Czyli z kotwiczką, bo ten łuk jest totalnym sztosem. No i się widzimy, jak już wyląduje, jak w ogóle ktoś tu leci. Ten chyba chłopino. No. Ty, co jest? Yy... Ty. Walcz tam z... O uj. Oho. Ohoho, tu, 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 tu. Co ja robię w ogóle? Nie mogę. Nie wiem. Jakiś kurde. Wykręt ze mnie jakiś. Wykręt ze mnie. Pozdro. Let's go. Ha. Dobra, już pierwszy kill jest. Widzimy się za chwilę. Dobra, ludzie, jest jakiś chłopa. Ja sobie na prawilniaku uciekam. Ja się nie chcę z nim napierdzielać. Niepotrzebne mnie to. Prościutko. Hm. Dobra. Ja nie mam ammo do tego łuku, no. O, u. Dobra, wetam, gościu. Pozdro. Haha! Shit down. <laughs> Dobra, chłop, co mnie zlejzerował, a później dostał bomby i się... Tam, kurde. Prościutko.
Kurde. Dobra. Teczka na prawilniaku. Okej, ludzie, mam drugiego chłopka. <clears throat> Dobrze, że masz strzały, bo bez tych strzał to leciutki przypał. No, za dużo też ich nie miał. Dobra, uciekamy, bo za dużo chłopów, za dużo chłopów tu jest po prostu, nie? Ale knut. Uciekamy. Następny. Tutaj co w ogóle? Dobra, let's go do... O my god. No, <laughs> w krzaku. Dobrze. Aha, widzowie. Chłop w krzaku dostał milion. Ja niestety też dostałem milion. Nie, ja tego w krzaku dojeżdżam, nie? Zdenerwuje mnie. Szybka apteczka? Pójdzie? Dobra. Cyk. Let's go. Scarrington. Szybka apteczka. I do strefki. Co to jest, widzowie? Wow, coś tu można było kliknąć. No, buduj się! Ale ta gra jest popsuta. Uhu. Dobra, let's go. A, lecimy, dur. Aha, let's go, bo tam jest strefa. Znaczy nie ma strefy. Jezu, ta muzyczka. Śmieszna.
Dobra. Okej, ludzie, moja lama. Łatwo. Let's go big. Let's go dwa miliony maców. I let's go na chłopów. Dobra, ludzie, ten chłop dostał dwa milion. Czachę za łeb. Znaczy, cachę, czachę za łeb. To żem powiedział. Z, na biało dostał. Dobra, pog. Dzięki za spaza. I uciekamy. Nas tu nie było. Dobra, ludzie, tu... Chłop tu jest u mnie. Nie. Mnie tam nie było. Ja chcę się na spokojnie uleczyć i mogę się z wami napier... napierdzielać. Dobra, chłop, chłop nie ma kewa, ja go podjeżdżam. Dobra, let's go, let's, let's, let's go. Chłop też miał łuk. Dobra, mister PogChamp. <laughs> Dobra, kapustę sobie wpierdziulimy. I walimy biga i lecimy na do kolejnych chłopów. Okej, ludzie, zostałem jeden na jeden. Sta tam siedzi chłop, jakaś aura spocona. <laughs> Chociaż moim zdaniem aura to najbrzydszy skin w grze. No oprócz zombie piłkarek, znaczy no zombie piłkara też jest naj... Zombie piłkara to najbrzydszy skin w grze. A jako drugi to ta chyba. <laughs> Dobra, nieważne w ogóle. Ojej. No jest problem, kurde, bo... No, ogarnia, stopro ogarnia. Kurde. Dobra, ludzie, dostał za dwadzieścia sześć ze Scarringtona. To trochę, wiem, mam, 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 mam dużo maców, ale sobie pozbieram. Żeby było na zapas, żeby, żeby, żeby... Żeby czasem nie zabrakło czy coś, nie? No, oczywiście mnie trafia. No, dawaj na lejza. O, co tam? Ja pierdziule.
Jest przypał, widzowie. Jest przypał. Jest przypał. Nie no. On jest za dobry. To nie ma szans. Nie ma szans z tym chłopem. Jeszcze strefę tak słabo wywaliło. Oczywiście każdą pestkę chłop trafia. Dobra. Skolapsowałem go. Aha. On już tutaj jest, fajnie. Tak się bawimy. Dobra, trzydzieści. Nie trafiasz. Ja jestem w, w strefce. Ty też już jesteś. O nie, boję się, boję się. Dobra, pa, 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 pa. Dostał łeb, dostał trzydzieści biało. Przecież kaleka to jest jakaś. Znaczy co? Kto? Co? Nie. Ja, chłop ma kewa do leczenia, ja nie mam, no. No i chłop nie ma kewa znowu. O, u, o kurde. Ło! Ale mi zacięło forta w ogóle. Ludzie, co się dzieje? Ale mi forta tego cięło, co jest? Ale dobra, osiem kili i kolejne zwycięstwo, więc łatwo. S. Do następnego.